Witajcie, witajcie. Łódka wróciła na swoje miejsce, tak właściwie to nawet nie na swoje miejsce, bo tylko chwilowo jest tutaj z nami pod domem. Wzięliśmy ją w sumie po całym sezonie nieużywania. No i mamy trochę pracy przy niej, jeżeli chcemy, żeby było fajnie i przyjemnie i czysto, więc teraz Wam pokażemy, jak wygląda właśnie i ile pracy nas tutaj teraz czeka, żeby ją doprowadzić, słuchajcie, do użytku.
I czysto?
Ja już sobie takie prace niektóre zrobiłam, jak na przykład materace dziobowe już sobie wzięłam. Z środka mamy materace wyciągnięte, więc też są już wszystkie wyprane. Mamy zamknięte, więc Hubert przyjdzie z kluczami, to za chwilę Wam pokażemy, jak to wygląda po takim czasie nieużywania. No a tutaj u góry, no co, głównie no to właśnie mamy takie zabrudzenia, takie typowe zabrudzenia na plastiku. One nie są jakieś ciężkie do wyczyszczenia. No niemniej jednak trzeba to wszystko wyczyścić. Skórę, mamy odpowiednie preparaty też do skóry, jakieś tam mydełka i tak dalej, żeby to poczyścić. Tutaj widzicie, to wszystko schodzi, bo to tak naprawdę jest no kurz, jakiś pył i tak dalej.
No tak, ale trzeba poświęcić kupę czasu na to teraz, nie?
Ale jest tego dużo. Tak.
Pod względem technicznym łódka jest sprawna, jest po serwisie, są wszystkie oleje powymieniane, filtry paliwa, filtry oleju, tu pewne też jeszcze zmiany w niej, ale to będziecie widzieć pewnie w następnych vlogach, ale już ich gdzieś tam zapowiadamy. No i co? I będziemy się w przyszłym tygodniu, albo nawet w tym, nie?
No, jak się uda, to w piątek, wiecie, wszystko zależy od pogody, bo u nas jest dzisiaj taka ładna, naprawdę ładna pogoda, ale to nie znaczy, że tak będzie jutro, bo chyba zapowiadają nam teraz właśnie jakieś deszcze.
Raczej no Mazury w ogóle od tygodnia płaczą,
Ponoć.
więc pytanie, czy skończą płakać do soboty? Jeżeli skończą płakać, no to się wodujemy w sobotę. Przedwczoraj ściągliśmy bimini, czyli to są te daszki, których tu brakuje w tym momencie i z przodu, i tu właśnie na tyle za wieżą. Ściągliśmy je, odsunęliśmy ekspresy, nie chciały, że tak powiem, się dać usunąć, ale w sumie gdzieś tam poszedł WD-40, no i daliśmy z tym radę.
Tak, bardzo, bardzo dobry jest właśnie WD-40, jak chodzi o rozpuszczenie soli, bo sól była po prostu w każdym tym ekspresie w zamku i to nam po prostu taką grubą warstwą soli się no, odłożyła się sól po prostu, że nie chciało to za nic puścić.
No odłożyła się.
Dopiero WD-40 z 15 minut rozpuściła się sól. Wsadziłam wszystko do pralki, później wszystko do suszarki, wyglądają jak nowe.
No i oczywiście Hubert zamówił, słuchajcie, preparaty do zapuszczenia, żeby te bimini nie wchłaniały, że tak powiem, wody. No i to wszystko będziemy zapuszczać. Pokażę wam też, jakimi to preparatami robimy. Być może ktoś też skorzysta.
Pokażę wam jeszcze śrubę, bo mieliśmy regenerowaną śrubę po Chorwacji, ale pięknie jest zregenerowana, pięknie jest zrobiona. No i przede wszystkim zobaczcie, ten brud jest najgorszy. No i jak co sezon, no musimy tą głębię tej czerni tu wydobyć, bo znowu delikatnie przymatowiła się. Widać, tu jest lepiej z przodu, ale generalnie bok jest przymatowiony. Otwieramy środek. Dobra. Tu mamy co prawda pościągane w tym momencie z łódki, z narożnika całego elementy. No ale generalnie też wszędzie, wszędzie brudno. Musimy dywaniki podopierać, bo widać, że jakieś plamy zakonserwować. Tek. No poza tym takie gruntowne sprzątanie. Nawet nie byłem w toalecie jeszcze, jak tu jest. No też tu brodzik do umycia. No nie, toaleta jest w dobrym stanie. Nawet bardzo dobry.
Ja tutaj robię test tych preparatów. Jeden jest taki, angielski też, jakiś. Tutaj spsikałem i 5 minut zazwyczaj trzeba poczekać. A tutaj mam, akurat przelałem do innego psikacza, bo w takim miałem, to nie patrzcie na to, to jest impregnat do daszków. Ale mam tutaj inny preparat, taki jakiś włoski. Później wam tutaj wrzucę nazwę. I na forum wyczytałem, że musi poleżeć też 5 minut i powinny te utlenienia tutaj wszystkie zejść. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie ten wysechł prawie, a ten drugi jeszcze nie, także ciekawy jestem rezultatów tego. Zobaczcie, w przypadku jednego i drugiego płynu nie ma tych takich kropelek, o tym mówię, nie? To wszystko poschodziło, a w tamtym roku się z tym męczyliśmy, także mamy już na to sposób.
Dobra, to mieliśmy taką plamę.
Nie wiadomo skąd.
Nie wiadomo skąd. Taka żółta była. Ja teraz spryskałem nie tym, bo to Hubert coś przelał do jakiegoś tam ten, ale do tego preparatu, co wam pokazywał przed chwilą.
Patrzcie, na stanie.
I mam nadzieję, że to za chwileczkę zejdzie. To jest dość mocny taki odtłuszczacz. Jak się popsikało i zlało się tylko i wyłącznie nawet samym szlaufem z wodą, to ładnie, ładnie, ładnie schodziło, nie? No czekaj, ja to tak wezmę, zleję. No ale widać, że to czystsze się robi. To by ten, tą szczotką tą ryżową, nie?
No, jest tam swoją.
What I had to do.
The way you're moving, the way you shine,
Jesteśmy na etapie zakładania bimini na konstrukcję. Bimini zostało wyprane i Hubert za chwilę będzie je impregnował, tylko się musimy uporać właśnie z założeniem. Popodpisywaliśmy sobie na konstrukcji na przykład dwójeczka i na bimini na przykład też na metkach dwójka, tak żeby po prostu wiedzieć, które gdzie ma wejść. Co prawda to bimini, że tak powiem, przednie przy kokpicie jest większe, ale na wszelki wypadek żeśmy sobie poznaczyli wszystko, żeby nie zrobić zmyły. Więc co, zakładamy.
No i zaraz będziemy je impregnować jakimś takim preparatem specjalnym.
make you mine. The way you're looking, the way you smile, it's like you put a spell on me. You're always on my mind, on my mind.
Kupiliśmy taki Fabsil do impregnacji. Jako że to jest kawałek powierzchni, to wrzucimy go do opryskiwacza tu i zobaczymy. Się spisze na takich łódkowych rzeczach.
I've been looking out for somebody just like you.
To mamy już zaimpregnowane, jak mogliście zobaczyć. Stówę taki środek kosztował za litr. 2 stówy na litrze tańszy niż te takie stricte przeznaczone dla jachtingu. Także zobaczymy, czy jest sens faktycznie płacić za tą chemię dużo drożej niż za taką normalną, bo to jest namiotowa i tak dalej, nie? Także będziemy mieli porównanie.
Mamy jeden problem tylko z tym, z zamkiem, nie?
No, tu się zamek rozpadł.
Ale nie w tym, nie w tym, nie w tym, w tym.
No nie, w tamtym.
W tym. Słuchajcie, zasuwaliśmy i suwak po prostu pękł. Wiecie, jak była sól na nim, czy powiedzmy, no coś tam pozostałości, że tak powiem, z Chorwacji, no to on się fajnie trzymał. W momencie, kiedy żeśmy zaczęli zasuwać, no to po prostu się rozpołowił i kurczę, będziemy musieli kupić taki, o, taki duży. Zobaczcie, tu jeszcze widać nawet jakieś tam pozostałości soli. Tu też brakuje suwaka jeszcze.
A to prane było, tak.
No i kurde, no takie rzeczy się dzieją i musimy sobie z tym radzić jakoś.
A jeszcze wam pokażemy, bo też kupiliśmy tenaksy. To dla tych, którzy nie wiedzą, to są takie jakby napy, które podnosimy i materace dziobowe na przykład za pomocą tych tenaksów są łapane do takich trzpieni i ten materac dziobowy na przykład jest tam i dobrze się trzyma, prawda? Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich vlogów, jak nie, to można się gdzieś tam cofnąć. Jest taki filmik ze Śniardw, gdzie płyniemy w ślizgu przez Śniardwy, był duży wiatr i te materace dziobowe tam na tych tenaksach, które nie trzymały, po prostu podnosiły się i cały czas, że tak powiem, klapały, nie? My żeśmy w którymś momencie tam sumę przewiązali przez materace dziobowe, tak żeby po prostu nie odstawały, nie klaskały tak w kadłub. No a w tym momencie żeśmy kupili właśnie te naksy i wymieniamy. Także też pokażę wam z Hubertem, jak to zrobić. To jest prosto. Mi się cały czas wydawało, że tenax to jest coś nawijanego i tak dalej, a to jest taki kluczyk od spodu, który bierzemy, rozkręcamy taką napę, skręcamy, no i jest nowa.
Zobaczcie, w jakim stanie to jest po tylu sezonach. Tu jest już jakaś śnieć i tak dalej. To się ciężko podnosi i nie dochodzi nam do końca. Tutaj po prostu ten grzybek odstaje.
Czyli nie zaciska, nie?
Takie są do tego kluczyki. Tutaj mamy dwie dziury. Musimy to mocno tu wbić.
Czekaj, Hubert, bo jest cień akurat, nie? Nie wiem, czy to będzie widać.
No ale tu są dwie dziury, no nie?
No.
Musimy to wbić, ten kluczyk tu mocno i po prostu odkręcić tak, jak się odkręca.
Odkręcić.
Zobaczcie, to teraz się odchodzi. Tak wygląda ta część.
I górny tenax, który...
I ten górny, widzicie, on jest tu przykrzywiony dosyć mocno. Dobra, i teraz bierzemy nowy.
Zdroweczko!
Znowu. I teraz tak, to ma być z tej strony. To wchodzi z drugiej.
I skręcamy.
Tak samo zaciskamy kluczem. I kręcimy w prawo. Ile taki tenax? Chyba dychę za sztukę?
10 płaciłem za sztukę, a w internecie widzę są od 10 nawet do 20 chyba 4.
No, także tani biznes to nie jest. A takich tu jest na tych materacach ze 30, nie?
Ze 30. No dokładnie. Także można sobie wydać od 300 do 600 zł. No dobra, i już mamy.
Wymienione. Musimy to po prostu wymieniać na łódce. Będziemy widzieć, które się nam odczepiają, a które nie. To będzie nam łatwiej po prostu, bo wszystkich nie wymieniamy. To, co działają, no to bez sensu.
No i zachęcamy Was do odwiedzenia naszego sklepu internetowego, który jest już uruchomiony. Można nabyć kawę karawaningową, która jest produkowana stricte dla nas i rekomendowana przez nas. Tak naprawdę zapraszamy tych, którzy mają kampery, bo jest logo kampera, tych, którzy mają przyczepy, bo jest logo przyczepy. Jest kawa dla tych, którzy mają ekspresy w przyczepach czy w kamperach, a także jest kawa Mielona. Jest 250, 250 gram, jest kilogramówka, także zachęcamy. Też mamy nawiązaną współpracę z Jobo Bike, można też zakupić rower. Zresztą odwiedźcie sklep, link będzie na dole w opisie, więc zachęcamy. Jesteśmy przy sprzęcie już i musimy, słuchajcie, umyć porządnie łódkę. Hubert już tu, widzicie, szlaufa niesie, podciąga. Się ładnie umyć, żeby była czyściutka. I bierzemy się za nakładanie finiszu, tak żeby tą głębię czarną wyciągnąć, żeby ładnie wyglądała, kiedy będziemy nią pływać. Już miałem powiedzieć, gdzie jedziemy, ale się powstrzymałem. <laughs>
Mamy tutaj już łódkę umytą. Wycieramy ją do sucha i będziemy zaczynać nakładać finish na tą stronę, żeby tu głębiej wydobyć. Na tą stronę, bo tutaj jest cień. Z drugiej strony wam pokażę, ładuje słońce. Także tą stronę gdzieś pod wieczór dopiero będziemy polerować. Na dziobie jest spoko, no nie?
No to jest właśnie spoko, no boki dostaje.
W miarę jest ten. A pokażę wam tylko te miejsca, zobaczcie. Tutaj w ogóle nie ma żadnej głębi, a jak się popatrzy w to miejsce, to jest git. I właśnie nie wiem, od czego to jeszcze jest spowodowane. I tutaj tył w zasadzie, zobaczcie, tył też jest git, tak dotąd, nie? Tylko ten środek łodzi jest tak jakby najgorzej to wygląda. Nie wiem, od czego to się tak robi.
No nie.
Jak macie może ten, jesteście lepsi w detailing niż my, to możecie coś tam zarzucić w komentarzu, chętnie poczytamy.
No jesteśmy firma Zrób to sam.
Janusz and Janusz Detailing.
<laughs> Tak, Janusz and Janusz Detailing, dokładnie. Ale słuchajcie, no trzeba się nauczyć wszystkiego.
A zobaczcie jeszcze, co tutaj nakupowaliśmy. Tu mamy czyścik do skóry. Tu jest do jakiejś tam impregnacji też skóry, pielęgnacji.
Pielęgnacja jakaś, nie?
Tu mamy taki mikrokat jakiś. Takie ma wartości. Jakaś ten. Nie wiem, jak się to nazywa.
Tam mamy gąbeczkę do tego, gąbka do nakładania pasty.
Gąbka to jest do wycierania i tu taka mała szmatka na sucho. Ogólnie świzdu, gwizdu 400, wiadomo gdzie.
Tak, 400 by poszło. Poszło w niepamięć.
Ale mam nadzieję, że przynajmniej ładnie będzie wyglądać.
No to co, bierzemy się do pracy, tak Janusz?
No.
Zaczynamy.
Tu mamy takie wieczną makitę. I tu Einhella do tej mniejszej tej. I będziemy działać z tym.
No to co?
Pan nam takie podoradzał w sklepie takim tym. To to pobraliśmy, my się nie znamy, więc... Jak macie jakieś sprawdzone rzeczy, to możecie też napisać. Kiedyś jak mieliśmy detailing robiony, to podpatrzyliśmy. 4 kropki takie Robert robił. I dobra, starczy.
Tak?
I ten.
Proszę.
I włączaj, tylko nie na jakiś full obrotek daj, tak wolniej, żeby było.
No czekaj, no.
Dziesiątka, nie wiem, ile ona ma tam stopni. Nie trzyj w miejscu.
I też nie dociskaj mocno, bo to się tak nie ten.
Parę minut minęło. Dojechaliśmy 3/4 tamtego boku. Trochę dalej niż przed chwilą wam pokazywałem, bo akurat nie na padzie żeśmy mieli. Wam pokazywałem, że dotąd zrobimy, tak za tego bulaja, że dotąd, ale jeszcze doszliśmy tu, czyli prawie jak jest ta naklejka tu taka, albo pozostałość po naklejce. No. Także tu mamy nałożone i teraz będziemy tą głębię wyciągać. Już Hubert nakłada futerko. Gość nam polecił, powiedział, że to jest bardzo dobre, ponieważ jest mięciutkie, nie rysuje, przez to, że ma dłuższe włosie. Wypowiedzcie się może na ten temat. Chłopaki lub dziewczyny, które pracują w detailingu. Czy dobrze to wszystko robimy, ale wydaje mi się, że dobrze. Wydaje mi się, że dobrze. Pewnie nic trudnego w tym nie ma, trzeba dojść tylko do wprawy. Dobra, my to sobie pokręcimy, nie będziemy marnować waszego czasu i za chwilę pokażemy. Na pewno już dużo lepiej.
Dużo, no.
Tu najlepiej widać tu, już w tym miejscu, co to jest, o, pełny mat, a tu już widać Huberta, ale jeszcze brakuje dużo. Jeszcze brakuje dużo, ale Hubert ma pytanie co do tego futra tu.
Dajcie znać, czy z tego się zawsze tak sypie, czy po prostu sprzedali nam jakiś największy chłam za pół stówy.
No to widzicie jakie włoski. O, o. Kamerka to pewnie wyłapała. I cały czas chodzę i te włoski biorę i...
Musimy zrobić krótką przerwę, bo z naszego sprzętu już się dymi, zobaczcie, od temperatury. A na razie efekty wyglądają tak. Jeszcze nie jest pasta wytarta, tylko jest po prostu wtarta, no nie? Ale myślę, że wygląda już koks. A jeszcze cała druga strona. Mam nadzieję, że Einhell przeżyje, bo nie wiem, jak to zrobimy inaczej.
Dzięki Paweł za poradę. Pojechałem do sklepu, kupiłem faktycznie gąbkę do finiszu czarną, taką mięciutką. I praktycznie lecimy i zaczyna się robić, kurde, połysk na łódce. No i też, że tak powiem, Hubert leci jedną, nakłada pastę, to przesycha, a ja już, że tak powiem, finiszuję. I to już, pokaż Hubert tam na początku, bo już fajnie jest zrobione. Już widać, że to się wszystko błyszczy, nie?
Zobaczcie, lustro wszędzie.
A ja ich tu pilnuję i trzymam nadzór.
No.
Pójdę jeszcze wam pokażę. Tutaj ja dopiero nakładam pastę, no nie?
To jest nierobione, ale w miarę się tutaj ładnie zachowało, tak jak wam na początku pokazywaliśmy. I tak ona się już świeci, także jest niebo a ziemia. Ale zobaczcie na przykład tu, gdzie nie było jeszcze ten, nie nakładaliśmy pasty, to jest takie kropeczki, to jest stary numer rejestracyjny słowacki jeszcze.
To mamy trzeci dzień prac dzisiaj już, bo jak pamiętacie, w pierwszym żeśmy czyścili środki. Wczoraj z Hubertem żeśmy robili tamtą stronę. Hubert kończył akurat nie wieczorem tą stronę. Zrobił jeszcze do połowy. Do połowy i dzisiaj kończymy nakładanie pasty finiszowej i praktycznie ten kadłub zaczyna się już robić bardzo ładny. Ja jeszcze szmatką biorę, doczyszczam tylko tych liter, bo pasta gdzieś tam jeszcze powchodziła w te rogi. No i trzeba to dopolerować już, że tak powiem, szmatką. Taką z mikrofibry, żeby nie było widać tam jakichś takich, o, tak, tu jest, nie wiem, czy to kamerka złapie. O, i to muszę tak ręcznie fajnie wszystko. Ten. Jeszcze chcemy nałożyć wosk na koniec dnia dzisiaj. No i praktycznie można powiedzieć, że po takim nieużywanym sezonie, no ze 4 dni takiego generalnego, no nie tylko sprzątania, ale i konserwacji kadłuba i że tak powiem, zabezpieczenia i takiej wizualizacji, żeby ta łódka ładnie wyglądała. No tyle zejdzie, nie, Hubert?
Zejdzie, zejdzie. Jeszcze mamy do wymiany antenę.
A jeszcze mamy, no właśnie, antenę w Chorwacji w tamtym roku, znaczy 2 lata temu jak byliśmy, to zaparkowałem po lewej stronie, zjechałem, bo akurat było miejsce na parkingu.
Tom.
Takie spore, że się mogłem zmieścić swoim zestawem i nie zauważyłem, a w lusterku wiadomo też nie widać, a był konar sosny. No i po prostu <laughs> antenę, że tak powiem,
Od radia, od telewizora się urwała.
od radia, od telewizora dokładnie urwałem. Ale Hubert zamówił nową antenę już. Z Mistrala, tak? Chyba Mistral.
Nie wiem jaka firma.
Chyba Mistral to jest. I będziemy ją jeszcze dzisiaj montować, tak żeby mieć odbiór i radia, i telewizora, no tam, gdzie będziemy pływać.
Czy telewizor nam niepotrzebny, byleby radio odbierało.
A, no niepotrzebne, ale nieraz można włączyć, żeby brzdękało coś. No. No i co, jeszcze mamy rufę umyć, nie?
No.
Bo też jest jeszcze taka brudna. Musimy założyć znowu szczotkę na wkrętarkę i każdy ten rowek musimy dopracować tak, żeby łódeczka już była czysta. No kurde, koszmarek jest. Ona tak wyglądała w środku cała po 2 latach. No dobra, rozpoczynamy teraz nakładanie właśnie wosku. Hubert aplikuje już na powierzchnię czarną. Czekamy, aż wosk stanie się biały i będziemy takimi szmatkami z mikrofibry go ładnie
Ścierać.
ścierać, nie?
Do uzyskania takiego zajeżystego efektu.
Dobra, mamy tutaj już wosk położony do połowy i pokażę wam, jaka jest różnica pomiędzy miejscem, gdzie jest wosk, a miejscem, gdzie go nie ma. Tutaj macie linię, nie?
To jest różnica.
Myślę, że na kamerze też to powinno być dobrze widać.
Daj z tej strony tak, bo tam będzie...
Jest taki ciemniejszy kolor, widzicie? Tu z woskiem jest taki ciemniejszy, bardziej większa taka głębia jest jeszcze tej czarności. O.
Nie no, kozak. Już teraz wygląda kozak.
Już jak w lustrze się można przeglądać, patrzcie.
Tak.
Także trochę roboty włożone, ale efekt jest fajny.
Mi się osobiście podoba. No i co? I satysfakcja jest, że człowiek sobie zrobi sam, poświęcił trochę czasu. Z Hubertem żeśmy pogadali o różnych tematach albo na różne tematy w międzyczasie. No i co? Czas leci, kurde, no i łódeczka przygotowana do pływania. Jeszcze ją mamy zapakować, w sensie stoliki, jakieś nie stoliki.
I tą antenę.
A, i tą antenę jeszcze musimy, no właśnie.
A stolik mamy nowy, także też wam pokażemy, jak wygląda.
A. Tak. Nasuwa się jeszcze jedno pytanie do chłopaków, którzy mają też wiedzę. Potrzebujemy też przemalować tą zetkę tu, bo widzicie już, nie wiem, to jest chyba antyfuling, to był położony. Zszedł troszeczkę i będziemy chcieli to też, słuchajcie, wymalować, zakonserwować, tak żeby to było czarne. Dajcie znać, czym to najlepiej jest zrobić i jak przygotować, że tak powiem, żeby wszystko było ok, dobra?
Jak widzicie, tutaj mamy właśnie urwany styki od tej starej anteny, która już leży tam na rufie. To jest od niej stare mocowanie. Musimy je teraz wykręcić i w to miejsce zamontować nowe. I najlepiej by było, jakby się dało bez przeciągania kabla, bo jak widzicie tutaj to jest specjalnie zrobione, pokaż. To jest specjalnie zrobione tu do tego kabla i nawet jakbyśmy chcieli, to nowego nie przeciągniemy po prostu, bo on gdzieś idzie tu w rurach później, w tym wieży.
No wiesz, że idzie i schodzi tu, nie?
No.
Schodzi tu, idzie tam kanałami do tego, do środka, nie?
Także nawet jakbyśmy chcieli, to jest robota z przeciągnięciem kabla na 2 dni.
<laughs> No, pewnie byśmy zrobili jakoś. No dobra, antenę mamy założoną, radio odbiera. Telewizora nie sprawdzaliśmy, ale pewnie też. Także robota wykonana, muszę tylko jeszcze silikonem te trzy dziurki wziąć i przysylikonować, żeby gdzieś tam woda nie podciekała. Także Hubert, good robota.
Tutaj mamy problem, ten głośnik nie działa w ogóle. Ten szumi i w zasadzie działa tylko subwoofer, który jest tam po prawo.
No ten działa.
I ten tutaj w kanapie.
Ten działa i tu, który jest w kanapie jeszcze. Natomiast tu gdzieś pod kanapą tu.
I tam pod pokładem na dole są też.
No i
Moi drodzy, potrzebujemy głośniki. Może ktoś doradzi jakie, a Hubert odkręca w tym momencie i chcę zobaczyć, jak głośnik wygląda w ogóle tam.
Czy on tu nie wygląda, bo on jest podziurawiony cały, ale...
No, podejrzewam, że jakiś podziurawiony może być. No, ty, albo może on się wypiął, nie?
A, tu się kabel może odpiął tylko.
Wypięty kabel jest chyba, tak? No to weź go tak, przyłoż. Nie tu, tu maj się.
Chyba mu to nie pomogło nic. Nie, podnięty po prostu jest głośnik, wiesz?
No to nic. Potrzebujemy głośniki takie.
To były takie JBL Marine. Bierzemy teraz, odpalamy łódkę tutaj na lądzie. Tu mamy podłączone takie słuchawki, bo silnik jest chłodzony wodą. Są podłączone słuchawki. Tam są takie trzy dziury z jednej i z drugiej strony i on przez te dziury zaciąga sobie zimną wodę do układu chłodzenia. No a ja idę teraz odpalam.
No to dawaj. Sprawdzamy, żeby nie było żadnych niespodzianek, jak się będziemy jutro wodować. Czy to coś nie odpali, czy coś. Dobra, czyli wszystko sprawne, nie? No, mamy dzień wyjazdu. Pakujemy się, podpinamy zaraz łódkę. Zobaczcie, pakujemy się na łódkę w torby, które są torbami miękkimi. Czyli nie tak jak gdzieś wyjeżdżamy na all inclusive, twarde torby i tak dalej, bo nie będziecie w stanie ich po prostu wziąć i
Przy łodzi takich gabarytów.
tak, przy łodziach takich gabarytów nie będziecie mieli gdzie ich po prostu postawić, a jak wkładacie takie miękkie torby do baki z różnych i tak dalej, to po prostu kształtem one się poddają jakby, no poddają się i możecie sobie przechować rzeczy na łódce. Także miękkie torby zawsze duże i tak dalej. Stołeczki wzięte, grill wzięty, butla wzięta, sprzęt nagrywający, żeby były vlogi wzięte. No i co, my za chwilę podpinamy łódeczkę. Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o pokazywaniu naszego kanału dalej, tak żeby jak najwięcej ludzi nas oglądało. No i zaczynamy cykl filmów z łódki.